Ta wycieczka fotoreporterska do Ogrodów Światła na Wilanowie odbyła się jeszcze w grudniu zeszłego roku. Jednak z powodu problemów oraz banalnego braku czasu u montażystki na ekrany Szumaniaków trafia dopiero dziś. Zacznijmy więc. Przy samym wejściu spotkaliśmy uroczego pieska, który zapewne jest fascynatem historii Pałacu Wilanowskiego i przyprowadził tu swego właściciela, by go nieco podedukować. A to aniołek. A to kolejny aniołek. Po drugiej stronie korytarza przywitały nas twarze z przeszłości, z którymi oczywiście również trzeba było porobić zdjęcia, by w jakiś sposób wypełnić chronometraż filmiku. Z kolei Dominikę najbardziej zafascynowało drzewo zmieniające kolory. Dlatego też spędziła długie minuty, próbując uchwycić jak najlepiej ten niesamowity biologiczny fenomen kameleonowej kory. Gdy przeszliśmy dalej, pan profesor Dominik Zuziak, jako nieoficjalny król tej wycieczki, postanowił pokazać wszystkim swoją pozycję. I później również. Ale to już nie to samo. Parę kolorowych pstryknięć i już pędzimy dalej. A teraz zaczyna się najlepsza część. Dlatego pozwolę Wam, drodzy widzowie, się zrelaksować i pod dźwięki spokojnej, chińskiej muzyczki podziwiać naszą wspaniałą, rodzimą, warszawską atrakcję. Dobranoc.